Jestem prawie jak w rodzinie, dlatego mogę mówić to, co naprawdę myślę i czuję. Myślę, że niektóre przynajmniej moje opinie czy też spostrzeżenia mogą zostać przez Was podzielone. Ja chciałbym zacząć od takiego stwierdzenia dla mnie przynajmniej osobiście bardzo ważnego, że autorzy puczu z 13 grudnia 1981 roku nie zostali do dzisiaj ani osądzeni, ani ukarani. Mało tego, bardzo wielu bardzo wybitnych działaczy podziemnej Solidarności postanowiło po 1989 roku wspomóc ich, rozsiewając, no niestety kłamliwe twierdzenie, że stan wojenny uchronił Polskę przed inwazją radzieckich wojsk. Historia wyprawia nam przeróżne, nieprawdopodobne, niespodziewane rzeczy. Właśnie dzisiaj, kiedy wypowiedziałem przed chwilą te słowa, dzisiaj rano w Brukseli, w kwaterze głównej NATO opublikowano, chyba to już wiecie, dokumenty z tamtych lat, które dowodzą, że Związek Radziecki nie zamierzał wprowadzić wojsk w grudniu 1981 roku, że ta inwazja jest obecnym usprawiedliwieniem autorów tego stanu oraz ich rozlicznych popleczników. Stan wojenny był zbrodniczy, ale także był nielegalny, co nawet uznał ostatnio Trybunał Konstytucyjny. A jeśli tak, to przecież my mamy prawo głośno i spokojnie mówić. Dopóty odpowiedzialni za stan wojenny nie zostaną osądzeni, dopóty on będzie trwał w taki sposób, że będzie deprawował, osłabiał nasze życie narodowe i społeczne. No i niestety w pewnym sensie trwa on do dzisiaj w tym wymiarze duchowym, w wymiarze symbolicznym. Chciałbym jeszcze powiedzieć na zakończenie takie moje osobiste bardzo przeświadczenie, czego jestem pewien i co boleśnie odczuwam. Otóż uważam, że odpowiedzialni za stan wojenny to Ludzie, którzy nienawidzą Polski i Polaków, no bo przecież nikt, kto szczerze, uczciwie kocha ojczyznę i rodaków, nie mógłby czegoś takiego się dopuścić. To przynajmniej dla mnie jest jasne. 30 lat po tamtej tragedii niestety wydaje mi się, że nadal w Polsce zażywają splendoru władzy ludzie, którzy nie kochają Polski, nie kochają Polaków, nie kochają naszej polskiej tradycji, nie szanują tego, co naród szanuje, czyli wartości chrześcijańskich. Podkreślam, tak mi się wydaje. Korzystam z wolności słowa. Ostatnie zdanie. Przyjmuję Krzyż Wolności i Solidarności jako zobowiązanie do tego, że będę pielęgnował wolnego polskiego ducha, że będę afirmował suwerenność ojczyzny, że będę umacniał solidarność z patriotami, żeby Polska była Polską. Dziękuję.
Gratulacje. Gratulacje raz jeszcze. Dziękujemy. Bardzo.